Starostwo Powiatowe w Radomsku.
Urząd Gminy w Żytnie dziękuję OSP w Silnicy za nominację do akcji Pompujemy dla Wojtusia.
Przygotować się na miejscu. Do pompy. Padnij. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Powstań! Do akcji nominujemy.
Urząd Gminy w Żytnie nominuje do akcji Urząd Gminy Radomsko oraz Posterunek Policji w Żytnie.
Starostwo Powiatowe w Radomsku nominuje do akcji Urząd Gminy Dobryszyce, Stowarzyszenie Wspólny Samorząd.